Cześć, witam Was ponownie, Łukasz 87 z tej strony. Puchar Mocnego ciągle żywy, już co prawda na ukończeniu, bo półfinały przed nami. W zasadzie jeden mecz półfinałowy już trwa, drugi powinien się rozpocząć jutro, być może pojutrze. No, finał pewnie też rozegramy jeszcze w sierpniu, więc pewnie na początku września poznamy tutaj najlepszego z buntowników. No a jak tam wspomniałem w wcześniejszych materiałach, jakieś tam nagrody są dla tej osoby przygotowane, to jeszcze do tego na pewno wrócę w... No myślę, że pod koniec filmu będzie troszkę czasu. Najpierw krótkie podsumowanie, bo ćwierćfinały zakończyły się. Pierwsza para KS Boss Mailes. Jak widać, KS Boss przeszedł dalej. W zasadzie niewiele brakło, żeby to właśnie Mailes zajął miejsce KS Bossa. Tutaj decydowały oczywiście detale. Mailes najkrócej stażem w sojuszu, to wielkie brawa dla niego, bo zaszedł bardzo wysoko, bardzo dobry gracz. Miałem z nim przyjemność mierzyć się na tej mapie i było naprawdę ciężko. Szczerze mogę powiedzieć, że to był mój najtrudniejszy przeciwnik, więc tym bardziej gratuluję KS Bossowi, bo to pokazuje, że to nie był przypadek. Tutaj panowie oboje dali z siebie wszystko, żeby przejść dalej. Druga para, 3 Baka, Mateusz pierwszy mocny. 3 Baka, no w zasadzie 3 Baka bez walki tutaj zapewnił sobie awans do półfinałów. Mateusz odpuścił ten pojedynek. No jego decyzja, miał takie prawo. 3 Baka, to już też o tym mówiłem wcześniej, tam skoczył troszkę z listy rezerwowej, on nie był początkowo zapisany do turnieju. Tam gracz, który miał wystąpić, no został dość mocno kontuzjowany, stwierdził, że nie będzie mógł wystąpić, więc tak naprawdę z jednym dniowym opóźnieniem 3 Baka wskoczył. No i jak widać, fazę grupową przeszedł jak burza, bez porażki. Dzisiaj gościmy go w półfinale. No i mamy ciekawy pojedynek. KS Boss 3 Baka. Myślę, że ciężko wskazać lepszego. Myślę, że obaj panowie, tak? 50% szans im daje. Ciężko tutaj cokolwiek prognozować, który z nich może tutaj do finału dojść. Życzę obu powodzenia. Na pewno któryś z moich faworytów przejdzie dalej. Trzeci pojedynek, MR Piotr, Łukasz 87O. Tutaj w zasadzie mogę powiedzieć tyle, że bardzo ciężki pojedynek w pierwszych 4 dniach. Potem miałem wrażenie, że MR Piotr troszkę mniej aktywny, łatwiej się dawał tutaj, tak powiem, obijać na mapie. Potem MR Piotr napisał, że tam jakieś tam problemy rodzinne i faktycznie z tą jego aktywnością było troszkę gorzej, ale walczył do końca, nie chciał się poddać. To był ciężki, ciężki pojedynek. Udało się, zameldowałem się w półfinałach. Zobaczymy, co będzie dalej. No i pojedynek Geralt agresywny. Tutaj panowie też długo walczyli. Ja, jeżeli chodzi o ten pojedynek, chyba najmniej wiem, bo gdzieś tam się nikt tymi informacjami nie chciał dzielić. Ważne jest to, że obaj dali z siebie wszystko. Wiem, że ten pojedynek też zakończył się w miarę szybko. Tam Geralt osiągnął przewagę na mapie. Agresywny, został zapchnięty do defensywy. Długo w tej defensywie też nie wytrzymał. Musiał ustąpić pola. No i tak Geralt melduje się w półfinale. I ten pojedynek półfinałowy, tu go oznaczmy jako trwający. On już tam kilka dni sobie trwa. Geralt, Wielka Brytania, ja gram Niemcami. Powiem tak, jest ciężko. Gdzieś tu mam chyba nawet mapę otworzoną.
Chyba tu mam. Dobrze, jednostki ukryte, surowce ukryte, o to chodziło. Ciężko, ciężko, ponieważ tutaj Geralt dość mocno wykosił mnie na wodzie, praktycznie nie mam już żadnej jednostki pływającej. Dość mocno wykosił mnie w powietrzu, zostały mi ostatnie mocno poobijane samoloty, musiałem je chować gdzieś tam daleko za linią frontu, żeby mnie nie dopadł. Natomiast gdybyśmy zerknęli w gazetę, nie widząc oczywiście jednostek, bo tu są one ukryte, to pewnie ktoś mógł odnieść zupełnie inny wniosek, bo no, lista strat Wielkiej Brytanii czy Geralda dzisiaj spora, ale to tylko dlatego, że Geralt no, po rozbiciu moich okrętów, po rozbiciu mojego lotniska postanowił spróbować desantu. O, są straty. Są straty, po prostu spróbować tam desantu. W kilku miejscach te jednostki były przygotowywane, żeby tam z Wielkiej Brytanii przepłynąć kanał i wylądować w Niemczech. Pech chciał, że miałem tam mały magazyn rakiet, to ich użyłem. Stąd te straty właśnie w Wielkiej Brytanii, bo to w większości właśnie potopione desanty, właśnie potopione, trafione rakietami przy rozładunku, właśnie bezbronne, nie mogły się ruszyć ani w lewo, ani w prawo, czekały tylko aż oberwą rakietami. No, mecz się nie skończył. Ja jestem w wielkich tarapatach, zresztą już troszkę na ten temat z Geraldem pisałem, bo tak naprawdę bez floty mogę mu co najwyżej pomachać. Zresztą on tutaj dość aktywnie lata myśliwcami, szuka tych moich rakiet, się go pobudują, zmusza mnie do tego, że jak tylko mi się jakaś zbuduje, to muszę od razu wysyłać, bombardować mu jakiś tam cel miasta, no bo jak zostaną, to zaraz oberwę, zaraz stracę. No zobaczymy, czyja taktyka będzie lepsza. Ja w zasadzie no, nie mam ruchu, mogę tylko w tym momencie jakby grać na czas, grać na zwłokę, czekać tutaj, może Geralt jakiś błąd popełni, że mógł uzyskać inicjatywę. Na tym etapie jest moim zdaniem 60% szans na zwycięstwo Geralda, 40% na zwycięstwo moje. Co prawda dzień mamy dopiero, gdzieś gazetę miałem otworzoną, nie zerknąłem, dzień mamy piąty, więc jeszcze teoretycznie 15 dni, żeby sobie ten pojedynek zakończyć. Jest masa czasu, na pewno tutaj jeszcze czeka nas dużo zabawy, jeżeli chodzi o te rozgrywki. Jeżeli chodzi o drugą parę, Kesbos Trzybaka, Trzybaka na wakacjach, dobrze, niech odpoczywa, niech zbiera siły. Jutro z tego co wiem wraca, nie wiem czy będzie jutro jeszcze jakby możliwość tego, żeby no, Trzybaka podjął tutaj możliwość walki z KS Bossem, czy panowie znajdą czas, no bo to jest też oczywiście kwestia od KS Bossa zależna. Mam nadzieję, że w tym tygodniu ten pojedynek się rozpocznie. Myślę, że nie ma jakichś przeciwwskazań, żeby on się po prostu nie odbył. No i tak naprawdę w zależności od tego, co się wydarzy, myślę, że wraz z końcem miesiąca, no też chciałbym jak najszybciej rozegramy ten finał. Tak naprawdę to myślę, że takie dość duże wydarzenie dwóch najlepszych graczy, chyba niezależnie od tego, który z nich tam wygra, to i tak będzie zwycięzcą. Chociaż też powiem, Bytro nam trochę utrudniło sprawę, bo zlikwidowało mapę kanału La Manche. Decyzja taka trochę dla mnie niezrozumiała, bo tam teoretycznie mówili, że nikt na tych mapach nie chciał grać. Ja wiem, przynajmniej widziałem w praktyce, że tych map było całkiem sporo. Zawsze Przynajmniej codziennie widziałem gdzieś tam jakąś taką mapę, że ktoś otworzył i ktoś tam jakiś pojedynek 1 na 1 rozgrywał. Szkoda, ale to nie mnie gdzieś tam to oceniać. Taka decyzja biznesowa powstała. Na szczęście udało nam się wcześniej kilka tych map założyć z hasłem, więc po prostu one czekają na swoją kolej, będziemy je uruchamiać. Nie damy im wygasnąć zawczasu, tak żebyśmy mogli ten turniej dokończyć. No ale warunek jest jeden, musimy ten mecz finałowy rozpocząć jeszcze w sierpniu. Myślę, że z tym jakiegoś problemu nie będzie. Zawsze się tak zastanawiam, bo ja tutaj to puszczam na ekranie różne rzeczy, a tu proszę bardzo reklama. Dzisiaj reklamuję jakieś samochody. Zawsze coś ciekawego się musi pojawić. Nie ma to wielkiego znaczenia. Słuchajcie, sam finał przed nami. Wiadomo, że tu jeszcze kawałek gry musi upłynąć, tak, no bo nie znamy jeszcze tych finalistów. Natomiast no, zwycięzca odbiera podwójny voucher do dowolnego kina w Polsce na dowolny film wybrany przez siebie, tu film 2D. To też jest ważne, że voucher jest na film 2D. Natomiast ja tak mówię, wszystkie dowolne kino w Polsce, trochę to takie nadużycie, bo tu chodzi o sieć Cinema City, chodzi o sieć Multikino. Tutaj ten nasz anonimowy sponsor akurat taki voucher nam przygotował. No to nie ma znaczenia, bo myślę, że tam każdy gdzieś tam pod ręką, gdzieś tam w okolicy ma takie kino dostępne. Voucher na pewno nie może być wykorzystany na pokaz premierowy. Voucher do wykorzystania będzie, no tam okres ważności będzie przynajmniej jeszcze pół roku, więc myślę, że spokojnie zwycięzca, no czy sam, czy swoją drugą połówkę, to już jest kwestia indywidualna, na jakiś fajny film zabierze. No tak zawsze mówię, że będzie miał możliwość udowodnienia, że ta gra to nie tylko cyferki, tylko też jakieś tam bonusy wpadają, zawsze jakaś alternatywa. Natomiast no tak, no wiadomo, jest jeszcze do rozegrania półfinał, trzeba go najpierw wygrać, potem trzeba wygrać w finale, dopiero potem można świętować właśnie w kinie, przy fajnym seansie. A cola, popcorn, wiadomo, jest jakiś potencjał na to, żeby to fajnie uczcić. Myślę, że z mojej strony to na dzisiaj będzie wszystko. Tak naprawdę z niecierpliwością czekam na ten pojedynek KS Boss 3 Baka, bo dla mnie to będzie bardzo ciekawe starcie. Ja już powiedziałem o tym wcześniej, nie chcę się powtarzać, ale to tylko podkreślam. Naprawdę obaj bardzo mocni, bardzo aktywni, również nocą zawodnicy. Zapowiada się naprawdę bardzo ciekawa rozgrywka. Z mojej strony tyle. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Jak jeszcze ktoś nie wypoczywał w te wakacje, to na pewno niedługo będzie miał taką okazję, więc niech wypoczywa, niech zbiera siły. Cześć!